365 krótkich opowiadań dla ducha. Bruno Ferrero. Łyżeczka. Leżąc w szpitalnym łóżku, pogodna staruszka rozmawiała z proboszczem, który przyszedł ją odwiedzić. Pan obdarzył mnie pięknym życiem. Jestem gotowa odejść. Wiem o tym, cicho odparł proboszcz. Mam jedno życzenie. Chciałabym zostać pochowana z łyżeczką w ręce. Jak to z łyżeczką? Proboszcz był zaskoczony. Dlaczego chcesz zostać pochowana z łyżeczką w ręce? Bardzo lubiłam uczestniczyć w świątecznych kolacjach organizowanych w parafii. Gdy przychodziłam do mojego miejsca przy stole, natychmiast sprawdzałam, czy obok talerzy znajduje się łyżeczka. Czy ksiądz wie dlaczego? Gdy widziałam łyżeczkę, zaraz wiedziałam, że na koniec będzie ciasto lub lody. A więc to znaczy, że najlepsze przychodzi na końcu. I to właśnie chcę wszystkim powiedzieć na moim pogrzebie. Gdy będą przechodzić obok mojej trumny, zapytają, po co ta łyżeczka? Proszę, aby ksiądz odpowiedział, że mam łyżeczkę, ponieważ najlepsze podają zawsze na końcu. Pewnego lekarza dręczył pacjent, który straszliwie bał się śmierci. Jak to będzie, panie doktorze? Co się stanie? Lekarz otworzył drzwi pomieszczenia, aby wyjść i nagle piesek chorego wbiegł z rozpędem, szczekając i skomląc z radości. Wskoczył na łóżko i czule lizał ręce i twarz swego pana. Lekarz powiedział: to właśnie będzie tak. Ktoś otworzy drzwi i...